iPhone X R w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zdaję sobie sprawę, że to dosyć kontrowersyjny wybór, biorąc pod uwagę, że od jego premiery minęło pięć lat, ale chciałem go przetestować, bo to najtańszy iPhone z rynku wtórnego, który dostał iOS siedemnaście, czyli tegoroczną wersję, mając jednocześnie nowszą bryłę z Face I D, a nie przyciskiem Home. W zestaw nie będę się zbytnio zagłębiać, bo kupując telefon z rynku wtórnego może mieć dorzucone przeróżne akcesoria, a nie ma też co płakać z powodu braków fabrycznych, bo pięciowatowa ładowarka i cieszący się dosyć wysoką awaryjnością kabel nie są czymś niesamowitym. Sam telefon, jak na Apple przystało, zbudowany jest świetnie. Dwie tafle szkła połączone są ze sobą aluminiową ramą. Spasowanie jest topowe i nie ma tu nic do zarzucenia. Urządzenie legitymuje się certyfikatem I P sześćdziesiąt siedem, ale warto mieć na uwadze, że w tak leciwym sprzęcie szczelność może istnieć tylko w teorii. Przechodząc do ekranu, dookoła mamy ogromne ramki przypominające nam o tym, że sprzęt ma już trochę lat na karku. Sam panel to I P S, którego rozdzielczość wynosi nieco więcej niż siedemset dwadzieścia p, co przy przekątnej sześć i jedna dziesiąta cala przekłada się na to, że obraz nie należy do super ostrych. Nie znajdziemy tu również jakiejś niesamowitej jasności maksymalnej, więc w słoneczne dni możemy mieć problem z komfortowym korzystaniem z ekranu. Nie zrozumcie mnie źle. W klasie I P S-ów to zdecydowanie wysoka półka, mając jednak z tyłu głowy, że w tej cenie możemy mieć urządzenia z O L E D-ami, które zazwyczaj będą charakteryzowały się wyższą jasnością i rozdzielczością, nie mogę powiedzieć, że ekran w X R to jego dobra cecha. Odświeżanie, jak przystało na sprzęt z dwa tysiące osiemnastego roku, to standardowe sześćdziesiąt herców. Jak wcześniej wspomniałem, ten telefon otrzymał aktualizację do iOS siedemnaście i na takiej też wersji systemu go testowałem. Za działanie odpowiada procesor A dwanaście Bionic wsparty trzema gigabajtami ramu. Wydajnościowo są to mniej więcej okolice Snapdragona osiemset pięćdziesiąt pięć osiemset sześćdziesiąt, a co za tym idzie, potrafi być to czasem wyższy poziom od niektórych nowych Androidów za półtora czy dwa tysiące złotych. Zacznijmy od tego, że telefonowi zdarza się nieco podgrzać ręce, ale ciężko jest mu to mieć za złe, biorąc pod uwagę, że ten układ już, już dawno nie należy do topowych i system czy aplikacje narzucają na nim intensywniejszą pracę niż kiedyś. W każdym razie nie są to temperatury mocno niekomfortowe, a przede wszystkim całość ma miejsce przy dłuższym korzystaniu z telefonu. Przechodząc do działania, w dalszym ciągu odpowiednio wydajny procesor i optymalizacja iOS przyczyniają się do tego, że przez zdecydowaną większość czasu telefon działa dobrze, choć nie idealnie. Zdarzy mu się niekiedy dosyć długo uruchamiać aplikację, mam też wrażenie, że animacje są nieco ociężałe i próbują maskować to, że telefon musi czasem dłużej pomyśleć nad jakimś działaniem. Szkoda, że nie ma opcji dostosowania skali animacji, jak ma to miejsce w Androidzie. Możemy jedynie korzystać z domyślnych lub je wyłączyć, co wpłynie na wrażenie, że telefon jest nieco bardziej responsywny. Bezpośrednia praca w aplikacjach jest jak najbardziej przyjemna. Mocy jest odpowiednio dużo, aby wszystko odbywało się z zachowaniem płynnego działania. Aparat to kolejna po ekranie cecha, która przypomina nam o tym, że mamy do czynienia z leciwym sprzętem. Znajdziemy tu tylko jedno oczko o rozdzielczości dwunastu megapikseli, które na szczęście jest wsparte optyczną stabilizacją obrazu. Telefon za to nagrywa filmy w cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, czego nie potrafią czasami trzy czy nawet cztery razy droższe nowe urządzenia na Androidzie. Potrafią one jednak dłużej naświetlać zdjęcia w gorszych warunkach oświetleniowych dzięki trybowi nocnemu, którego w iPhone'ie X R nie uświadczymy, bo Apple postanowiło dodać taką funkcjonalność dopiero przy iPhone'ie jedenastym.
Jakość zdjęć dziennych stoi na akceptowalnym poziomie i to w zasadzie tyle, co mogę o nich powiedzieć. Nie są jakoś super szczegółowe i pojawia się też czasem szum. Na ekranie telefonu wyglądają całkiem dobrze, ale na większym widać, że aparat nadgryzł już ząb czasu. Nagrywane filmy są za to jednymi z najlepszych w tej cenie, biorąc pod uwagę, że używany X R to koszt rzędu pięciuset złotych. Brak dedykowanego trybu nocnego podczas robienia zdjęć w słabych warunkach oświetleniowych daje się we znaki. Pojawia się więcej szumu, telefon już drastycznie gubi detale i bez większej ilości światła w kadrze warto zastanowić się nad sensem robienia zdjęcia. Oczywiście jak zawsze link do zdjęć i filmów w pełnej rozdzielczości znajdziecie w opisie. Chyba nikogo nie zaskoczę, że bateria w pięcioletnim telefonie nie będzie osiągać rewelacyjnych wyników pracy. Oczywiście na rynku wtórnym znajdziemy też młodsze egzemplarze, a czas pracy tak naprawdę zależy od stopnia wyeksploatowania ogniwa, ale w większości przypadków należy się po prostu nastawić na konieczność doładowywania baterii w ciągu dnia. Chętni mogą też pomyśleć nad wymianą baterii, ale to rodzi dodatkowe koszty inwestowania w pięcioletni telefon, dlatego warto to solidnie przemyśleć. Ładowanie do najszybszych nie należy, bo telefon obsługuje maksymalnie piętnaście watów po kablu, ale na pocieszenie znajdziemy tu ładowanie indukcyjne. Telefon odblokujemy dzięki Face I D, które jest znacznie bezpieczniejszym rozwiązaniem niż zwykłe odblokowywanie twarzą w większości telefonów z Androidem. Do celności i prędkości odblokowywania nie mam zastrzeżeń. Głośniki są stereo, główny na dole i ten do rozmów jako pomocniczy. Ich barwa jest dosyć przyjemna, przy umiarkowanej głośności słychać nawet jakieś niskie tony. Przy wyższej górny głośnik nie do końca nadąża za głównym, ale tak do około siedemdziesięciu pięciu procent głośności dźwięk jest przyzwoitej jakości. Do telefonu będziemy potrzebować kabla Lightning, ponieważ takie złącze znalazło się na dolnej krawędzi urządzenia. A do czego Apple zdążyło już przyzwyczaić, wibracje są świetne. Na boku urządzenia znajdziemy słynny przełącznik wyciszenia. Telefon wspiera VoLTE, VoWiFi, a nawet eSIM, Wi-Fi w wersji pięć, Bluetooth pięć zero oraz oczywiście N F C do płatności zbliżeniowych. Podsumowując, iPhone X R będzie dobrym wyborem jako na przykład telefon przejściowy lub do zapoznania się z systemem iOS. Większość cech tego telefonu jest na ten moment na poziomie przynajmniej akceptowalnym, co przekłada się na to, że w dalszym ciągu ten telefon zadowoli sporą część mniej wymagających użytkowników. Warto pochylić się nad sensem zakupu tego modelu, moim zdaniem optymalna cena za niego to około pięćset do sześciuset złotych. Im bliżej ceny używanego iPhone'a jedenaście, tym będzie to gorszy wybór, patrząc na to, że nowsza jedenastka będzie miała rok dłuższe wsparcie, tryb nocny w aparacie głównym, czy chociażby szerokokątny obiektyw i mocniejszy procesor. Jak zawsze na grupie uczulam na to, że zakup używanego iPhone'a jest swego rodzaju stąpaniem po polu minowym. Nigdy nie możemy być pewni, czy telefon nie był poddawany jakimś wątpliwym naprawom, czy na przykład sprzedający nie wsadził słabej jakości zamiennika baterii. Na grupie znajduje się stosowny poradnik dotyczący zakupu używanego iPhone'a i gorąco zachęcam do zapoznania się z nim.